Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę wam powiedzieć, że udało mi się, udało mi się przejść sto dni. I mówię wam teraz, że dzięki temu, że przeszedłem sto dni, mogą się pojawić pewne challenge, że na tym, na tym, na moim kanale, ze z moim znajomym. Więc pamiętajcie o zostawieniu suba w górę i, i, i łapki i, i teraz wam pokażę, jakie klasy mam. No, mam tylko dwie klasy, no, kosmitę i drwala. Kosmita na drugim, a drwal na trzecim. A osiągnięcia to są te, czyli przetrwaj dziesięć nocy, przetrwaj dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto. Ach, przetrwaj atak kultystów, tu kup coś u wróżki, ulepsz na trzeci poziom ognisko, czwarty, piąty na maksymalny. Pokonaj najkosmitów na ma statku matce, zdobądź twierdzę, ukończ wszystkie zadania handlarza skórami, maksymalny poziom, poziom, wytrzymałość, i mam też nawet poniżenie i, i king i k n i king, wy, wytwórz dziesięć ciepłych ubrań i rekonstrukcjon. Ja powiem wam, na czym to polega. Ja oto trzeba znaleźć taki okrąg z bałwanów i ten okrąg właśnie, w tym okrągu jest taki jeden bałwan, który nie ma marche- nosa, czyli marchewki. I ten, i trzeba zanieść tam marchewkę, no i, no i proszę. Oczywiście taka zapowiedź wam dam, bo kiedyś kupię asasyna, a może i, a na, może i cyborga. Więc ja wam życzę miłego dnia i pa!